Obchody 160. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Głos mają potomkowie powstańców styczniowych.
Scholastyka z Jamontów Mackiewiczowa urodziła się w 1848 roku w Wilnie. Pochodziła z rodziny szlacheckiej o bogatych tradycjach patriotycznych. W domu rodzinnym Jamontów w Wilnie bywali Zygmunt Sierakowski, Konstanty Kalinowski, późniejsi przywódcy powstania styczniowego na Litwie. Zresztą Konstanty Kalinowski był narzeczonym starszej siostry Scholastyki Jamontówny. Gdy wybuchło powstanie styczniowe, Scholastyka, mając 14 lat, z matką oraz siostrami prowadziła tajną drukarnię. Jako kurierka przenosiła tajne druki, prasę, broń i amunicję. Jak wspominała jej siostra Ludwika, wymagało to wielkiego poświęcenia, energii, a także siły fizycznej. Ponadto było to niebezpieczne, bo wprawne oko policjantów rosyjskich mogło, pomimo krynolin, łatwo rozpoznać, w jakim celu idzie powoli szereg pań przygiętych na jedną stronę od ciężaru druków powstańczych. Aresztowana w 1863 roku, została zesłana na Syberię do Tobolska. Podobnie jak siostry, trafiła w 1864 roku do guberni permskiej. Na Syberii znalazło się 10 osób z rodziny Scholastyki Jamontówny. Byli więzieni przez ponad rok. Scholastyka spędziła na zsyłce prawie 6 lat. Po powrocie do Wilna poślubiła Grzegorza Mackiewicza, byłego powstańca, zesłańca z Syberii, którego poznała w Tobolsku. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości została awansowana do stopnia podporucznika Wojska Polskiego. Wielokrotnie brała udział w spotkaniach z młodzieżą oraz uroczystościach związanych z obchodami rocznicy Powstania Styczniowego. Zamieszkała z rodziną w Krakowie. W 1929 roku została odznaczona Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, a w 1930 roku Krzyżem Niepodległości. Mając prawie 90 lat, uczestniczyła w 1930 roku w uroczystościach kombatanckich w Katowicach. Zmarła w 1943 roku w Krakowie w wieku 94 lat. Była jedną z najstarszych weteranek Powstania Styczniowego. Została pochowana wraz z mężem w mogile powstańczej na cmentarzu Rakowickim.
Wysłuchaliśmy właśnie biogramu Scholastyki z Jamontów Mackiewiczowej. Biogram przygotował dr Piotr Hapanowicz z Muzeum Krakowa, a czytał ten życiorys Ryszard Łukowski, aktor Starego Teatru w Krakowie. Mówię, wysłuchaliśmy, bo obok mnie siedzi pani Maria Mackiewicz-Talarczyk, która razem ze mną słuchała. Dzień dobry pani, serdecznie witam.
Dzień dobry Państwu.
Mnóstwo ludzi, wszyscy by chcieli mieć taką prababcię. Jak to jest, pani Mario, mieć taką prababcię?
No i powiedziałabym, że jest to duży, duży powód do dumy, ale również zobowiązanie, aby tak żyć, iżby nasi przodkowie byli z nas dumni.
A jak pani się dowiedziała po raz pierwszy? Pamięta pani ten moment, kiedy dowiaduje się i ma jakąś świadomość, że babcia była kimś ważnym?
To było w 1970 roku, kiedy zmarła córka Scholastyki Helena, farmaceutka mieszkająca w Krakowie. I wówczas zostały przekazane nam do Poznania, gdzie nasza rodzina mieszka, pamiątki, co prawda nieliczne, ale wspaniałe, mianowicie portret naszego pradziadka, to znaczy mojej siostry Haliny i Anny oraz mojego, Grzegorza Mackiewicza oraz zdjęcie Scholastyki Mackiewiczowej w mundurze podporucznika.
Tak, Scholastyki. To z lat 20., 30., tak? Prawdopodobnie to zdjęcie jest.
Tak.
Ono jest coś...
To wręcz z 1933 roku.
Właśnie, bo wtedy pani Scholastyka, całkiem, no już starsza pani, i jeszcze miała na tyle siły, że odwiedzała mnóstwo środowisk, tych takich patriotycznych, ale nie tylko przecież. Stąd takie zdjęcia to zupełnie niesamowite. I co się dzieje z tymi zdjęciami? Gdzieś one wiszą, są schowane w komodzie. Jak to wygląda?
O nie. <laughs> Oczywiście, że są uhonorowane w przedpokoju w naszym domu, który córka pomalowała taką piękną farbą, jakby z błyszczącymi gwiazdkami. Jest cała galeria przodków, gdzie właśnie Scholastyka i Grzegorz są obok siebie. Grzegorz w czamarze powstańczej, taki wysoki, mocny, pewny siebie, który z trzeciego roku prawa właśnie przystąpił do powstania, a studiował w Moskwie wówczas. No i Scholastyka, już staruszka, ale właśnie z 5 medalami na swoim szynelu wojskowym, w rogatywce, taka poważna i patrząca w przeszłość z taką dużą, dużą mądrością i spokojem.
Piękne postacie. To znam z tych zdjęć. W Krakowie jest grób obojga osób. Grzegorz Mackiewicz, mąż Pradziadek zmarł znacznie, znacznie wcześniej, w 1909, jak pamiętam. I na medalionie, jak to dobrze robiono kiedyś medaliony na grobach, bo wiemy, jak ci ludzie wyglądali, nieraz nie było zdjęcia, a medaliony na grobkach zachowywały się. I na medalionie wygląda imponująco, jest pięknym mężczyzną po prostu. I takim tak dużo szlachetności jego jest twarzy, prawda?
Tak, tak. No właśnie chciałam powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczna tym, którzy opiekują się tym, nie wiem, mogiłą czy mauzoleum powstańców styczniowych. No i właśnie mojemu krewnemu doktorowi Piotrowi Hapanowiczowi, który ich regularnie tam odwiedza, zapala znicze i dba też o groby innych osób z rodziny Mackiewiczów na cmentarzu Rakowickim.
Tak, to jest taka paradoksalna w cmentarzu Rakowickim. Jako 15-latka prababcia pani bierze udział w powstaniu z siostrami i mamą. Nieprawdopodobne kobiety. Trudno sobie wyobrazić, co to była za determinacja i filozofia życiowa, że potrafiły tak się narażać, prawda? To jest imponujące. Skąd to się brało, jak pani sądzi, że mogły się tak poświęcić?
Obie tak, patriotyczne wychowanie. No tutaj wynika właśnie z życiorysu mojej prababci, że również jej siostry miały takie bliskie kontakty z przywódcami powstania, bo starsza siostra Scholastyki Maria była narzeczoną Kalinowskiego, Konstantego, komisarza powstańczego Rządu Narodowego na Litwę i Białoruś.
Tak.
Inna ze starszych sióstr, Helena, była narzeczoną Tytusa Dalewskiego, jednego z przywódców organizacji cywilnej Rządu Narodowego na Litwie. No a z kolei moi pradziadowie <laughs> Maciej Scholastyka w swoim domu udzielali gościny na narady tych przywódców. Córki no i pewno pradziadowie też zajmowali się, ich syn Józef oraz Ludwika Rodziewiczowa, zajmowali się wyposażaniem oddziałów powstańczych, opiekowały się więźniami politycznymi. To inaczej wytłumaczyć?
Wspaniałe, wspaniałe życiorysy. A pani jak chodziła do szkoły, to podejrzewam, wtedy to pokolenie nie było specjalnie nauczane o powstaniu styczniowym, nie było o tym wiele mowy w latach 60., 70. To nie chwaliła się pani tym, że miałam taką wspaniałą prababcię, bo chyba by to było w próżni albo wręcz gorzej jeszcze, prawda?
Nie, to prawda. Tak, tak. Znaczy, chciałam powiedzieć, że no mój ojciec Stanisław Mackiewicz był bardzo ostrożny w przekazywaniu różnych informacji, bo jego życie było naznaczone traumą taką, że właśnie no za to, że uczestniczył jako polski oficer ułan w kampanii wrześniowej. Już po wojnie, kiedy wrócił do Wilna, Sowieci go, że tak powiem, represjonowali i zesłali do obozu w Kutaisi w Gruzji, gdzie przebywał rok w strasznych warunkach, no i ledwo przeżył dzięki pomocy innych współwięźniów, w tym Ireny Moderskiej. Także ta trauma naznaczyła jego życie taką dużą ostrożnością co do, zwłaszcza w tym okresie stalinowskim, co do opowiadania o swojej rodzinie, o losach, o tych zmaganiach,
Tak.
że tak powiem, z Imperium Rosyjskim.
Wciąż się z tym zmagamy. To straszny czas, że nie można było nawet tej pamięci w sposób normalny, pełny kultywować, prawda? I ją celebrować te postaci, które tak strasznie na to zasłużyły. Mówię o Grzegorzu i Scholastyce, pradziadkach. Pani Marii Mackiewicz-Talarczyk, z którą teraz rozmawiamy. Czy pani jest nie jedyną osobą teraz współczesnych, którzy przechowujecie pamięć o rodzinie? Jak to w pani rodzinie jest postrzegany? Jak ta pamięć jest, jak istnieje, wygląda?
Tak, panie redaktorze? Pamięć jest kultywowana. Moje dzieci Katarzyna i Witold też interesują się historią, także przekazuję wszystko tak, staram się zebrać w taki logiczny sposób, żeby im przekazać zarówno dokumenty, jak i zdjęcia i informacje. Natomiast jest taka gałąź wnukowie innego z synów scholastyki Grzegorza, którzy podjęli się bardziej gruntownie poszukiwań w różnych archiwach w Polsce i w Wilnie, i na Białorusi. I oni są wyposażeni w taką bardzo udokumentowaną wiedzę. Mieszkał jeden w Krakowie, drugie z nich w Paryżu. Natomiast ja chcę powiedzieć, że dzięki temu, że mnie pan zaprosił do tych wspomnień, to dowiedziałam się pięknej, pięknej sprawy, mianowicie, że o grób prapradziadków Macieja i Scholastyki na Starej Rosie w Wilnie dba Społeczny Komitet Opieki nad Starą Rosą. I doszukałam się informacji, że oni właśnie poszukują zdjęć, ich zdjęć do odtworzenia medalionów na grobie, a my takie piękne zdjęcia mamy, stare w albumach rodzinnych i jesteśmy gotowi im przekazać.
To jest szansa, że to się stanie.
Tak, to jest tak. I ponieważ właśnie doczytałam się, przygotowując do tego spotkania, że właśnie jest taka potrzeba.
To trzeba to koniecznie zrobić, prawda? To nie było takie łatwe w Wilnie pod rządami sowieckimi.
Tak, jak obiecuję.
Pamięć o polskich grobach to nie była łatwa sprawa. Więc dobrze, że teraz to się dzieje. Ciekawe, co z następnymi pokoleniami, myślę o wnukach, o takich kilkunastolatkach, jak do nich dotrzeć z czymś takim. Trudno będzie, ale jakoś musimy to zrobić, prawda?
No, myślę, że trzeba poczekać, bo ja też, no, mój ojciec Stanisław szybko zmarł, ja kiedy miałam 27 lat i wówczas dużo pytałam ojca, ale jeszcze nie spisywałam.
Do pamięci o powstaniu trzeba dojrzeć.
Dopiero tak, trzeba dojrzeć.
Być może tak.
Ale on właśnie był taki ostrożny. Trudno się było od niego wiele dowiedzieć.
Ale to nie była jego wina, tylko okropnych czasów tamtych to jest. Na szczęście teraz jest zupełnie inaczej. Obchodzimy 160. rocznicę. Jest szansa wielka. Po pierwsze, że będziemy dużo mówić o tym i pisać, i czytać, i rozmawiać. Jest szansa o to Wilno, o ten grob przy okazji, to co pani wspomniała. Pani Scholastyka, prababcia z Jamontów Scholastyka należała do tych najważniejszych powstańców właśnie dlatego, że niosła pamięć powstania, że w latach 20., 30., na to wynikało z wieku i z jej woli, że mogła brać w tym udział. Teraz na nas jest ten obowiązek pamiętania, mówienia. Co zrobić jeszcze? Audycje, telewizję. Co by pani radziła, żebyśmy więcej mówili o tym, wiedzieli? A może nie tyle chodzi o więcej, ale lepiej, prawda?
No, myślę, że warto w taki uporczywy sposób, że tak powiem, działać, bo na moim przykładzie widzę, że bo ja na początku jakby nie byłam gotowa. Wydawało mi się, że za mało wiem, że nie jestem przygotowana, nie jestem wyposażona w tę wiedzę, którą mają inni z moich krewnych. Natomiast dzięki temu, że jednak podjęłam tę decyzję, to bardzo dużo odszukałam, poczułam w sercu, że powinnam tę pamięć o że tak powiem, szlachcie litewskiej i polskiej, prawda, przywrócić. Mówiło się przedtem, podkreślało się zasługi chłopstwa, że tak powiem, deprecjonując tej, że tak powiem, inteligencji. No więc.
A to na użytek systemu, który panował po prostu. Na szczęście jest inaczej. Z rodzinami uczestników powstania, z którymi też rozmawiałem, podobne jest wrażenie, że trzeba o tym mówić i taka rocznica to jest dobry moment. Pani Mario, Maria Mackiewicz-Talarczyk, prawnuczka, jeden z ikon powstania Scholastyki z Jamontów Mackiewiczowej, która była żoną Grzegorza Mackiewicza. Może za mało powiedzieliśmy o nim, prawda? Może dopowiedzmy jeszcze, że Jak on walczył, bo przecież w biogramie o nim nie ma. To powiedzmy jeszcze o tym Grzegorzu, o pradziadku pani.
Znaczy bardzo, bardzo przyznam, że bardzo czekałam na tę zachętę, jako że no Grzegorz z takiego wielkiego zdjęcia patrzy na mnie codziennie i tak no, stając przed nimi, przed moimi pradziadkami, dziękuję im za ich odwagę, dzielność i że tak powiem, poświęcenie. Mianowicie Grzegorz Mackiewicz, mój pradziadek, urodzony w 1838 roku w majątku Czarnousy, obywatel ziemi mohylewskiej, no obecnie Białorusi, polski obywatel, z trzeciego roku prawa Uniwersytetu w Moskwie, wiadomo, w 1863 roku wstąpił do partii Topora Zwierzdowskiego, która to partia rozpoczęła działalność w Chorych Horkach ziemi mohylewskiej. No i tam w pierwszej potyczce został wzięty do niewoli z bronią w ręku. No tak jak większość innych z uczestników był represjonowany. Najpierw więziony w twierdzy w Bobrujsku, zesłany na Sybir, gdzie przebywał przez 7 lat w Omsku i Tobolsku, w więzieniu i na osiedleniu.
Podobnie jak przyszła żona, która 6 lat była, prawda?
Dokładnie, tak, dokładnie w tych samych miejscach, w tych samych miejscowościach.
Tak, tak. Ale tam się nie poznali.
Właśnie tutaj są wątpliwości, bo ja w jednym miejscu czytałam, że jednak się poznali, bo nie pozwolono.
No proszę, dla badaczy miejsce do badania.
Tak, tu jest miejsce do badania, bo tak pomyślałam, jeśli moim przodkom Jamontom nie pozwolono wrócić do Wilna, a do Warszawy, a tam również przebywał w Warszawie mój pradziadek, czyli mieli aż dwie możliwości poznania się, najpierw na Sybirze, a potem w Warszawie. Także Grzegorz pracował w zarządzie Kolei Warszawsko-Terespolskiej, a kiedy ta przeszła na własność rządu rosyjskiego, wrócił do stron rodzinnych i osiadł na roli, że tak powiem, majątku rodzinnym w Czarnousach, gdzie był wybitnym działaczem na niwie społecznej i patriotycznej. No i tam zmarł w 990 roku, pozostawiając...
W 909 roku.
Tak, w 909 roku, oczywiście
Tak mi się wydawało, że to chodzi o literówkę.
pozostawiając żonę, trzech synów i dwie córki. I informację tę w takim pięknym skrócie napisała piękną kaligrafią na odwrocie jego portretu jego córka Helena Mackiewiczówna, Kraków 22 lipca 1939 roku.
Tuż przed wybuchem wojny.
I tuż tak, i jest napisane tak pięknie portret zrobiony z fotografii zdjętej w Mohylewie w roku 1863, na którym Grzegorz, Tak, ubrany jest w czamarę powstańczą.
Czyli jak już trwało powstanie.
Taką piękną, mam właśnie tutaj przed sobą zdjęcia moich przodków.
Mówiliśmy o tym, tak.
Tak, żeby się jakoś tak wesprzeć.
Rzeczywiście pięknie, pięknie wyglądają, też je teraz widzę, a niestety to jest audycja, a nie program telewizyjny, więc inni nie zobaczą, ale te zdjęcia można zobaczyć już w internecie.
Prawda?
Zachęcamy też Państwa do odwiedzenia grobu na cmentarzu rakowickim. Tam wielu powstańców innych, starszych, młodszych i tak samo zdjęcia pani Scholastyki z Jamontów Mackiewiczowej i Grzegorza Mackiewicza, tej czamarze, o której mówiliśmy. No więc chyba dopełniliśmy. O prababci, o pradziadku mówiła pani Maria Mackiewiczowa-Talarczyk. Bardzo pani dziękuję za to spotkanie, za tą rozmowę. Zapraszam do uczestnictwa w różnych programach, które w tym roku i w przyszłym będą z okazji wybuchu Powstania Styczniowego. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.